Nocna zmiana pilota. Jesteśmy we fiordach norweskich, podchodzi pilotówka. No i widzimy, jak tutaj szaleje sztorm, wiatr. A na zewnątrz dopiero tam jest już, nie chcę wspominać, szaleje sztorm. No zobaczymy po wynurzeniu się z fiordów, co nas tam spotka na Morzu Norweskim. Ale na pewno nic miłego. Zresztą sami popatrzcie, jak ta pilotówka kołysze się na fali. Musi bezpiecznie podejść pod burtę, żeby odebrać pilota. Pokazywałem podejście pilotówki na spokojnej wodzie w dzień. Teraz mam okazję pokazać to w nocy. Pokład już jest oświetlony. Może teraz przejdę. Pilot już czeka z marynarzami i z oficerem wachtowym na pokładzie. No a tutaj teraz precyzja i dokładność. No jest to dość niebezpiecznie, ale o, widzimy, szybciutko sobie poradzili. Oni już mają opanowanie teraz odkleić się od statku. Ej, cała naprzód. A marynarze zwijają już sztorm trap, trap pilotowy, koło. Pilotówka już udała się do swojego portu macierzystego. Dość ciekawe taki filmek z nocnego zdania pilota w nie najlepszych warunkach, chociaż jesteśmy we fiordach norweskich, ale też tutaj jest sztormowo. A teraz będziemy się kierowali do wyjścia. A wszystko na pokładzie jest zabezpieczone. No i czeka nas noc pełna wrażeń.